Rachunek za prąd, faktura za prąd. Ostatnio doszły nam też szacowane faktury za prąd w P G E. Dużo z Was przysyła mi swoje faktury, prosicie o komentarz, prosicie o zobaczenie, czy wszystko jest ok. Niestety bardzo rzadko jest wszystko ok, ale pojawiło się światełko w tunelu. Napisał do mnie pan Tomasz, mój widz, który dostał prognozowaną fakturę z P G E, gdzie musi zapłacić dziewięćset pięćdziesiąt złotych, mając w magazynie aż tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin nadwyżki energii, czyli po odjęciu dwudziestu procent, jak pisze, miałby osiemset osiemdziesiąt kilowatogodzin rzeczywistej energii do odbioru z P G E. I co się stało? Stwierdził, że to trochę za dużo. Na stronie P G E znalazł informację, że można korygować faktury prognozowane. Jeżeli można korygować, no to dlaczego miałby z tego nie skorzystać? Niestety nie znalazł wniosku na ich stronie, dlatego zadzwonił i poprosił o korektę faktury prognozowanej. Pani śmiała się, że chce zmienić na kwotę pięćdziesiąt złotych. Zapytano mnie o moje szacowane zużycie, więc podałem zero kilowatogodzin, skoro mam się zbilansować. Wiecie, jeżeli ktoś ma osiemset osiemdziesiąt kilowatogodzin już tak na czysto netto do wykorzystania, to te zero kilowatogodzin jest realne. Było też pytanie o szacowaną produkcję z paneli, więc podałem niższą wartość z ostatniego miesiąca. Efekt? Po około tygodniu oczekiwania stara faktura prognozowana została anulowana i wystawiono dwie nowe faktury na kwotę dwadzieścia siedem złotych każda. Zobaczcie, miał zapłacić dziewięćset pięćdziesiąt złotych według prognoz, ale wystarczył telefon do P G E i bez problemu zostały skorygowane te faktury prognozowane na kwotę aż o dziewięćset złotych mniejszą, z dziewięćset pięćdziesiąt na pięćdziesiąt cztery złote. Jest różnica, prawda? Może warto wspomnieć na pana kanale, że jeżeli ktoś ma dużą fa-, kwotę na fakturze prognozowanej, to warto zadzwonić do P G E i poprosić o korektę. Nawet jeżeli uda się obniżyć wartość faktury tylko o pięćdziesiąt procent, to nie dajemy darmowego kredytu dla P G E. Pozdrawiam, Tomasz. Bardzo fajna, fajny mail, bardzo fajny list. Naprawdę myślę, że bardzo... Inaczej, ja mam dobre zdanie o P G E, może na wyrost, ale jestem na ich terenie, korzystam z ich usług i znam bardzo wielu pracowników P G E, nie tylko z Podkarpacia, ale też z innej części Polski. I naprawdę nie spotkałem się ani w siedzibie, ani w biurze obsługi klienta, ani wśród monterów i tak dalej z jakimkolwiek niemiłym zachowaniem.
I to w czasach, kiedy jeszcze nie byłem youtuberem, także to nie są sytuacje takie, że nagle mi się okazało, że mają uwagę na mnie i są dla mnie mili, bo a nuż nagrywam. Jeżeli chodzi o system informatyczny, został on napisany na zasadzie pewnych odgórnych przykazań, skazań i liczy on ten system prognoz na podstawie jakichś tam algorytmów. P G E zresztą twierdzi, że po każda kolejna prognoza będzie już jakby bardziej rzeczywista, ponieważ system będzie się uczył na własnych błędach i będzie coraz bardziej zbliżony do tego, co faktycznie po pewnym czasie mamy płacić. Pierwsze prognozy, jak widać, są trochę wystrzelone. Poza tym w tym roku lato, przynajmniej na Podkarpaciu, było bardzo słoneczne. Wszyscy z nas tutaj mamy dużo większą produkcję z fotowoltaiki niż rok temu i pewnie system, porównując ubiegłoroczne zużycie energii, wystawiając nam prognozę na kolejne miesiące, zawyża ją z powodu właśnie tego, że rok temu było dużo gorsza pogoda. Jeden z najgorszych lat w mojej dziewięcioletniej historii fotowoltaicznej. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, może być jednym z najlepszych lat. Być może, bo już nie, nie, nie analizuję tego tak starannie, jak to robiłem przez ostatnie siedemdziesiąt parę miesięcy, ale zrobię analizę roczną pełną, tak żebyśmy zobaczyli, jak mi ten rok minął w mojej instalacjach, żeby było też dla potomnych takie dziewięcioletnia coroczna analiza sytuacyjna. Także wystarczy telefon, nie ma formularza, przynajmniej pan Tomasz tego formularza nie znalazł na stronie P G E. Wystarczy zadzwonić i jak widać bardzo została skorygowana faktura, bo z dziewięćset pięćdziesiąt złotych na pięćdziesiąt cztery złote to już naprawdę jest uczciwa korekta. To nie jest tak, że dobra, no to stówkę ci odejmiemy albo dwieście złotych, bo faktycznie masz bardzo napełniony magazyn energii u nas. Tylko tutaj wzięto pod uwagę całokształt i widać, że ta pani ręcznie wpisała rzeczywistą kwotę, która wyniesie. Także zachęcam Was. Myślę, że pozostałe regiony też są otwarte dla Was i skore do korekt, tylko po prostu trzeba to prosić. Trzeba to prosić, bo jak to w życiu bywa, jak się nie poprosi, to się nic nie otrzyma. Miłego dnia.